Witam. A dziś omówię kolejny niemiecki papierowy projekt z okresu drugiej wojny światowej. Mianowicie Panzerkampfwagen siedem Löwe, czyli Lew. Prace nad tym projektem zaczęły się już pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdy sformułowano generalną specyfikację dla nowego czołgu superciężkiego w klasie masowej siedemdziesiąt ton, jako że w tamtym okresie czołgi o takiej masie określano jeszcze jako superciężkie. Pojazd o-, otrzymał oznaczenie V K siedemdziesiąt zero jeden. Pojazd ten miał mieć przedni pancerz o grubości dochodzącej do stu czterdziestu milimetrów, zaś pancerz boczny o grubości dochodzącej do stu milimetrów. Napęd tego czołgu, y, miał pozwalać osiągnąć prędkość czterdziestu trzech kilometrów na godzinę, y, dzięki zastosowaniu silnika Daimler-Benz Schnellboot Motor, czyli wykorzystywanego w łodziach torpedowych. Silnik tego typu osiągał moc, e, tysiąca koni mechanicznych przy dwóch tysiącach czterystu obrotach na minutę. Nowy wóz, e, miał mieć także załogę wynoszącą pięć osób, z czego dwie standardowo w kadłubie i trzy w wieży. E, oczywiście wieża miała mieć możliwość obrotu w zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni. Pamiętać przy tym należy, iż specyfikacja nie precyzowała, jakie ma być uzbrojenie główne jeszcze na tym etapie. Firma Krupp po przegranej w programie V K trzydzieści, który ostatecznie doprowadził do powstania czołgów średnich Pantera, siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego została wyznaczona do opracowania czołgu o opancerzeniu tak grubym, iż byłoby całkowicie odporne na wszelką broń przeciwpancerną znaną w tamtym okresie czasu. Maksymalny limit masy ustalono na dziewięćdziesiąt ton. dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego Krupp zaprezentował swój projekt koncepcyjny V K siedemdziesiąt zero jeden K, który uzbrojony miał zostać w armatę sto pięć milimetrów K W K L siedemdziesiąt, zdolną do przebicia stu sześćdziesięciu milimetrów stalowego pancerza pochylonego pod kątem trzydziestu stopni na dystansie tysiąca metrów. Departament Waffenprüfen sześć Heereswaffenamt poinformował firmę Krupp, iż zastosowany ma zostać nowy silnik opracowywany przez firmę Maybach pod oznaczeniem H L dwieście trzydzieści o mocy ośmiuset koni mechanicznych, którego produkcję planowano rozpocząć w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego.
W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego sytuacja na frontach zmusiła Waffenprüfen sześć, aby zamówić dwa pojazdy testowe, oba o masie siedemdziesięciu dwóch ton, wykorzystujące takie same opancerzenie oraz układ napędowy, jaki zastosowano w czołgu Tiger. Nakazano również rozpoczęcie produkcji seryjnej bez zakończenia testów. No, czym to takie decyzje się kończą? To się Niemcy przekonali w wypadku czołgów średnich Pantera, czyli kończą się generalnie katastrofą. A tutaj mówimy o pojeździe, który byłby jeszcze cięższy niż Pantera. Krupp otrzymał kontrakt, y, oznaczony jako S S zero zero sześć myślnik sześćdziesiąt trzy zero siedem ukośnik czterdzieści dwa na opracowanie dwóch prototypów swojego projektu, e, dla V K siedemdziesiąt zero jeden. Jeden miał być, e, w pełni skompletowany z wieżą, drugi miał posiadać symulator masy zamiast wieży. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, e, zmieniono nazwę projektu z V K siedemdziesiąt zero jeden na Panzerkampfwagen Löwe. Rozważano kilka alternatywnych projektów, takich jak Leichter Löwe V K siedemdziesiąt zero jeden K, e, czyli lekki lew o masie dochodzącej do siedemdziesięciu sześciu ton, no to faktycznie lekki. Opancerzenie miało mieć maksymalną grubość do stu milimetrów. Wieża miała być umieszczona centralnie na kadłubie. Uzbrojenie, e, główne miała stanowić armata kalibru sto pięć milimetrów K W K L siedemdziesiąt. Natomiast prędkość pojazdu w takiej konfiguracji miała dochodzić do zawrotnych dwudziestu siedmiu kilometrów na godzinę. E, ten projekt dosyć szybko skasowano, albowiem, e, jak zwykle we wszystko wmieszał się Adolf Hitler. Uznał po prostu, że albo pancerz za ciężki, albo, przepraszam, za, za cienki, albo pojazd jest, e, za lekki. No i nakazał jego skasowanie. Alternatywą był tak zwany Schwerer Löwe V K siedemdziesiąt dwa zero jeden K, a więc ciężki lew. W tym wypadku masa miała dochodzić do dziewięćdziesięciu ton. Przedni pancerz miał mieć do stu dwudziestu milimetrów grubości i co ciekawe, wieża miała być umieszczona z tyłu kadłuba.
W tym wariancie pojazd miał osiągać jeszcze bardziej zawrotną prędkość wynoszącą dwadzieścia trzy kilometry na godzinę. Potem oczywiście pojazd uznano, że należy przeprojektować ponownie, to znaczy wrócić do konwencjonalnego układu z wieżą umieszczoną centralnie. Uznano także, że należy zwiększyć grubość pancerza do stu pięćdziesięciu milimetrów, zaś uzbrojeniem głównym miała być od teraz armata osiemdziesiąt osiem milimetrów K W K czterdzieści trzy L siedemdziesiąt jeden, którą montowano w konstrukcjach takich jak Tiger dwa, Jagdpanther, niszczyciele czołgów Elefant Ferdinand. Nie jest jednak do końca pewne, czy faktycznie te pojazdy miałyby tak, tak wyglądać. Jak pokazuje tabela opracowana przez Hilary'ego Doyle'a i Thomasa Jentza do magazynu Panzer Tracts numer dwadzieścia zero jeden, tych konfiguracji było kilka. Różniły się one masą, opancerzeniem, różnymi detalami. Także możecie się tutaj zapoznać z tą tabelą. No w każdym razie Hitler w swej nieskończonej głupocie zadecydował, by w ogóle to rozpocząć pracę nad jeszcze cięższymi czołgami. No, także tą historię poniekąd większość z nas zna, czyli pojawienie się czołgów superciężkich Maus, a także S sto, znany także jako Tiger Maus. Więc kontrakty na produkcję kadłubów zostały uchylone osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, jeżeli chodzi o czołg Löwe. Natomiast dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego Waffenprüfen sześć nakazał firmie Krupp całkowite przerwanie prac nad wieżą dla Lwa. I tak w zasadzie zakończyła się historia tego projektu. Ja od siebie dodam jeszcze, że ten projekt pokazuje w zasadzie dwa problemy z niemiecką bronią pancerną drugiej wojny światowej, które są generalnie przez większość, nazwijmy to, publiki niedostrzegane. Mianowicie zauważcie, że grubość pancerza tego czołgu nie była jakaś zawrotna.
Ale masa była po prostu gigantyczna. No, do dziewięćdziesięciu ton przy powiedzmy stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu milimetrach pancerza przedniego to jest porównywalne opancerzenie do mimo wszystko lżejszego Tygrysa dwa przy dużo większej masie. Z czego to wynikało? No przede wszystkim na pewno wynikała ogólnie ta zbyt duża masa niemieckich czołgów tego okresu, zaczynając od Pantery, ze zbyt ciężkiego układu bieżnego typu Schachtellaufwerk, duża ilość kół nośnych. No, koła nośne to nie są lekkie komponenty, a przy takim układzie jak Schachtellaufwerk jest ich po prostu więcej niż przy bardziej klasycznych rozwiązaniach, czyli większa masa. Drugi problem niemieckich czołgów to jest to, że przynajmniej w tamtym okresie one były bardzo niewydajne, jeżeli chodzi o stosunek opancerzenia do kubatury wnętrza i tym samym do swojej masy. To znaczy była zbyt duża kubatura wnętrza. sto dwadzieścia milimetrów pancerza przedniego przy masie dziewięćdziesiąt ton, super. Porównajmy to do takich konstrukcji jak na przykład czołgi średnie T pięćdziesiąt cztery pierwszych wersji, które na kadłubie z przodu miały też sto dwadzieścia milimetrów, na wieży dwieście milimetrów, ale dużo niższa masa, poniżej czterdziestu ton. To też warto zauważyć, że nawet w okresie powojennym na przykład Leopard jeden, który jest uznawany za stosunkowo lekką i mobilną maszynę, przy swoim wręcz papierowym pancerzu nadal ma masę około czterdziestu kilku ton i jest no, lżej opancerzony niż maszyny radzieckie. Choćby taki T sześćdziesiąt cztery ważący około trzydziestu ośmiu ton, a mający opancerzenie dużo potężniejsze niż i też uzbrojenie niż Leopard jeden. Także to pokazuje, że nie zawsze należy sugerować się tylko masą, ale tu trzeba brać pod uwagę e, różne czynniki, oceniając e, poziom opancerzenia czołgów. No dobrze, to by było na tyle ode mnie, e, a my, mam nadzieję, zobaczymy się e, już niedługo w kolejnym filmie. Także trzymajcie się, czołem, do usłyszenia.